Proszę Państwa, mamy już powoli zmrok. Myślę, że dajmy panu doktorowi parę zdań do nas powiedzieć. Jeszcze raz witamy bardzo serdecznie w imieniu władz miasta. Witam w Tarnobrzegu. Witam bardzo serdecznie również pana marszałka Władysława Ortyla. Oddaję głos. Bardzo proszę, panie doktorze.
Dzień dobry. Proszę Państwa, witam bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że zechcieliście Państwo przyjść, mimo tego, że już szarówka się robi, już wieczór, a jednak jesteście Państwo, żeby się ze mną spotkać, żeby mnie wysłuchać. Ja też postaram się zadośćuczynić i jeszcze, jak już zakończę swoje wystąpienie, jeszcze zejdę do Państwa i porozmawiamy chwilę, bo te rozmowy są dla mnie niezwykle ważne. Ja uważam, że kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej powinien właśnie objechać cały kraj, powinien udać się do wszystkich zakątków Polski po to, żeby spotkać się ze swoimi rodakami tam, gdzie oni mieszkają. I ten plan realizuję. I on właśnie polega na takich otwartych przede wszystkim spotkaniach, na których jestem rzeczywiście gotów do rozmowy z każdym. Bo wydaje mi się, że oczywiście to jest pewna odwaga, ale właśnie prezydentura wymaga odwagi. I to też jest taki swoisty test, czy ktoś nadaje się do tego, żeby pełnić tą wyjątkową funkcję, czy nie. To jest kwestia otwartości na człowieka, tego, żeby rozmawiać, żeby realizować dialog, bo dialog jest bardzo ważnym zadaniem prezydenta i trzeba go, trzeba go umieć prowadzić. I proszę Państwa, powiem w ten sposób.
Dzisiaj w moim najgłębszym przekonaniu najważniejszym zadaniem, jakie stoi przed ludźmi władzy na najbliższe lata, czy wręcz dziesięciolecia, jest naprawa polskiej gospodarki. To jest zadanie najważniejsze w moim przekonaniu. My musimy się wyrwać z pułapki średniego dochodu, my musimy się wyrwać ku takiemu bardzo szybkiemu rozwojowi. Oczywiście jest wielkie pytanie, w jaki sposób to zrobić. Ale w czym jest problem? Problem jest w tym, że młodzi ludzie cały czas wyjeżdżają z naszego kraju, mówiąc, że nie widzą tutaj dla siebie żadnej perspektywy. Ja byłem w Londynie, spotkałem się tam z tymi młodymi, którzy wyjechali kilka, niektórzy kilkanaście nawet lat temu. I oni mówią, przyczyny były tylko i wyłącznie ekonomiczne. Dlatego, że tutaj nie było dla nas perspektywy, myśmy nie mogli znaleźć pracy. Nawet jeżeli ta praca była, to trzeba było mieć znajomości, bo to zazwyczaj była praca w urzędzie, bo w wielu powiatach w Polsce, gdzie rozmawiam, słyszę, największym pracodawcą jest urząd. Czy to y, urząd w sensie starostwo, czy urząd gminy. Nie było w związku z tym żadnej perspektywy, bo żeby tam dostać pracę, to trzeba było mieć polityczne znajomości. A jak już praca nawet była gdzie indziej, to była tak płatna, że nie dało się za te pieniądze żyć. Więc co tutaj marzyć o założeniu rodziny, gdzie myśleć o jakimś mieszkaniu, własnym koncie, gdzie myśleć o samochodzie, o wakacjach. No tak, proszę Państwa, trudno się im dziwić. Dzisiaj oni chcą żyć tak, jak się żyje na zachodzie Europy. Oni chcą żyć tak, jak widzą to w internecie, bo przede wszystkim tym się posługują. Telewizji młodzi ludzie prawie nie oglądają, wiem jak moja córka. I to jest tylko i wyłącznie problem ekonomiczny. Jeżeli w Polsce będą warunki do godnego życia, przynajmniej zbliżone do tych średnich, jakie są na zachodzie Europy, to ja jestem przekonany, że absolutnie zdecydowana większość tych młodych, którzy wyjechali, czy dzisiaj, którzy rozważają wyjazd, absolutnie takiej decyzji nie podejmie. Bo lepiej jest mieszkać w swoim kraju, lepiej jest mieszkać blisko rodziny, blisko rodziców, blisko dziadków, wychowywać swoje dzieci. Lepiej jest być w swoim kraju, bo w swoim kraju jest się u siebie, a w innym kraju zawsze się jest obywatelem przyjezdnym. Zawsze się jest w związku z tym tym obywatelem w pierwszym pokoleniu, w pewnym sensie drugiej kategorii. A przecież nikt tego nie lubi. I dlatego dzisiaj wielkim zadaniem rządzących, po to, żeby ratować Polskę, bo jeżeli młode pokolenie wyjedzie, jeżeli większość młodych ludzi wyjedzie i tutaj z kolei nie będzie i tego, i następnego pokolenia, czyli ich dzieci, to to będzie prawdziwe zagrożenie dla polskiego państwa. To będzie prawdziwe zagrożenie dla dalszego w ogóle istnienia naszego kraju. Bo przecież za dwadzieścia trzydzieści lat my się zestarzejemy, tak? I kto będzie wtedy dalej prowadził polskie sprawy? Kto będzie tutaj pracował, jeżeli młodych nie będzie?
I proszę Państwa, dlatego ja uważam, że dzisiaj to jest najważniejsze zadanie. Praca nad przywróceniem Polski na drogę rozwoju ekonomicznego. Praca nad tym, abyśmy uzyskali poziom życia taki jak średnio na zachodzie Europy, albo przynajmniej tak jak powiedziałem, zbliżony. I to jest, proszę Państwa, zadanie dla władzy, ale także dla prezydenta Rzeczypospolitej, bo to naprawa nie tylko gospodarki, ale wielu dziedzin życia, służby zdrowia, edukacji, bo w Polsce powinna być edukacja patriotyczna, a dzisiaj się od niej zdecydowanie odchodzi, a dzisiaj cały czas jest wyśmiewana, zastępowana jakąś w wielu przypadkach lewacką ideologią, z którą ja osobiście się nie zgadzam, bo uważam ją za niszczącą polskie społeczeństwo. Uważam, że ona podcina korzenie naszej kultury i w związku z czym zmierza w kierunku wykorzenienia nas w sensie narodowym. A ja się na to nie zgadzam, bo uważam, że nasza tradycja jest czymś wielkim, co mamy. Bo właśnie dzięki tej tradycji, dzięki naszej kulturze szczepionej od tysiąca lat, myśmy jako naród przetrwali zabory, kiedy państwa polskiego nie było. Państwa nie było, ale naród przetrwał. Bo niósł w sobie właśnie tą tradycję, bo było wychowanie patriotyczne. I my powinniśmy w tym trwać. Nie wolno nam dać sobie tego odebrać. I to są także wielkie zadania dla prezydenta, żeby tego pilnować, żeby mówić nie takim rozwiązaniom ustawowym, które temu szkodzą. Tak jak nie powinien moim zdaniem prezydent ratyfikować tej słynnej konwencji przemocowej. Bo oczywiście, że kwestia przemocy w rodzinie jest niezwykle ważna i bolesna i trzeba ją zwalczać tam, gdzie się pojawia. Ale nie jest ona w każdej rodzinie. Większość rodzin to normalne rodziny, gdzie nie ma patologii. I mamy w Polsce przepisy, które takich kwestii dotyczą. Jeżeli trzeba, można je poprawić, ale nie wprowadzać akt prawny, który równocześnie niesie w sobie lewacką ideologię, pojęcia nieznane polskiemu systemowi prawnemu, takie jak, nie wiem, płeć społeczno-kulturowa, który nakazuje zwalczać stereotypowe, jak nazywa, wzorce społeczne. Ale te wzorce są, proszę Państwa, zgodnie z tą konwencją mają być oparte na kulturze, na zwyczaju i na tradycji. Czyli każą takie wzorce wykorzeniać. Takie wzorce każą wykorzeniać. Ja się z tym nie zgadzam, bo, na te, bo z takich wzorców właśnie wyrasta nasza tożsamość. Z tradycji, z kultury, także z naszej wiary, z naszej religii. Ja się z tym nie zgadzam i dlatego mówię nie. Nie wolno ratyfikować tego aktu i wprowadzać tego do polskiego porządku prawnego. Dlatego, że stwarza wielkie pole do niszczenia naszego systemu, naszego systemu wartości przede wszystkim. I proszę Państwa, to prezydent powinien stać właśnie na straży w tym przypadku tych najważniejszych wartości i rodziny.
I powiem dalej. Prezydent powinien stać także na straży innych interesów społeczeństwa, również tych ekonomicznych, tych życiowych. Nie powinien był nigdy prezydent Komorowski podpisywać ustawy podnoszącej wszystkim Polakom wiek emerytalny do sześćdziesiątego siódmego roku życia. Z kilku przyczyn. Z kilku przyczyn nie powinien był tego robić. Po pierwsze, nie powinien był tego robić dlatego, że sam w kampanii wyborczej, kiedy ubiegał się o urząd prezydenta, mówił w czasie debaty, że absolutnie nie jest tego zwolennikiem i że tego nie będzie. Po drugie, dlatego, że jego partyjny kolega Donald Tusk w czasie kampanii wyborczej w dwa tysiące jedenastym roku też mówił, że nie będzie obligatoryjnego podniesienia wieku emerytalnego. Po czym zaraz po wyborach to zostało zrobione przez rząd i partię prezydenta Komorowskiego, a prezydent to grzecznie podpisał. I to było oszustwo. I to było działanie wbrew interesowi Polaków. I jeszcze w dodatku odrzucono wniosek o przeprowadzenie referendum w tej sprawie. A prezydent nie miał nawet tyle odwagi, żeby się spotkać z tymi ludźmi, którzy z tym wnioskiem o referendum do Warszawy przyjechali, a mieli ponad dwa miliony podpisów popierających. I to jest dialog w jego wykonaniu? On mówi, że jest prezydentem dialogu? A miał czas dla rodziców sześciolatków, którzy najpierw chcieli referendum, a potem przyjechali z ustawą i też mieli setki tysięcy podpisów? Nie miał dla nich czasu. Nie miał, wiem, bo sam z nimi rozmawiałem. Bo ja się z nimi spotkałem i pytałem ich o to, czy, czy, czy prezydent ich zaprosił, czy rozmawiał z nimi. Nie. Kiedy oni mówią, dlaczego rząd nas zwalcza, dlaczego nie chce nam pozwolić decydować o wychowaniu swoich dzieci, dlaczego nie chce nam pozwolić mówić, czy nasze dziecko jest już gotowe do tego, żeby pójść do szkoły, czy nie. Jeszcze w dodatku biorąc pod uwagę, że do szkoły będą musiały iść dzieci tak naprawdę pięcioletnie, bo ile z nich skończy sześć lat dopiero na przykład w grudniu. A, w, a przy, przy takim dziecku trzy miesiące to naprawdę nie jest mało czasu. I szkoły, jak oni twierdzą, są nieprzygotowane na to, żeby przyjąć te dzieci. Ale nie chcą ich wysłuchać. I prezydent też nie ma na to czasu. I nie miał czasu, żeby się spotkać z tymi, którzy żądają ochrony polskich lasów i też przyjechali z ponad milionem czy dwoma wręcz milionami podpisów do Warszawy pod odpowiednimi przepisami, pod, pod projektem obywatelskim ustawy. I nie było czasu dla rodziców niepełnosprawnych dzieci, którzy protestowali w Sejmie, bo im odebrano świadczenia. Co już było po prostu draństwem zwykłym. A prezydent nie miał czasu pochylić się nad nimi i wypowiedzieć się, że uważa, że to skandal, że państwo powinno dbać o takich ludzi, że powinno ich chronić, że oni są w społeczeństwie bohaterami, że się poświęcają dlatego, żeby swoje dzieci wychowywać, a nie zrzucają to na karb państwa.
Ale nie ma czasu na dialog, proszę Państwa. Nie ma czasu, proszę Państwa, na to, żeby się spotkać z górnikami, którzy zostali oszukani przez rząd. Bo rząd nie prowadził dialogu, chociaż ma dialog wpisany w konstytucję jako obowiązek. Nie prowadził dialogu, tylko nagle zaskoczył górników likwidacją miejsc pracy w kopalniach. Wygaszaniem kopalń, jak to enigmatycznie i eufemistycznie stwierdzono w tym projekcie ustawy rządowej. I górni, górnicy zaczęli protestować, strajkowali. Ja apelowałem do prezydenta, żeby podjął negocjacje pomiędzy rządem a górnikami, żeby był arbitrem w tej sprawie. Nie żeby się opowiadał po którejś ze stron, tylko żeby pomógł rozwiązać problem. Nie, nie było czasu. Podobnie z rolnikami. Nie było też czasu, żeby wspomóc rolników przez te pięć lat, żeby walczyć o wyrównanie dopłat bezpośrednich. Bo przecież jak mają konkurować, skoro cały czas dostają mniej pieniędzy niż rolnicy w Unii Europejskiej, w krajach na Zachodzie, we Francji czy w Niemczech? Jak mają konkurować, skoro uderzyło w nich rosyjskie embargo, a nie dostają z Unii Europejskiej należnych rekompensat? Chociaż można byłoby uruchomić rezerwę. Czy prezydent rozmawiał na ten temat z Donaldem Tuskiem? Przecież Donald Tusk jest dzisiaj szefem Rady Europejskiej, to jego kolega z partii. Nie. Czy zainteresował się tym, czy rząd w ogóle ma jakąkolwiek strategię, jakikolwiek program dla polskiego rolnictwa, politykę rolną, krótko mówiąc? Nie słyszałem, żeby na ten temat rozmawiał z ministrem Sawickim. Nie słyszałem też, żeby zwracał panu ministrowi uwagę, kiedy, kiedy ten nazwał rolników frajerami. I co? Ale na dożynki w Spale to pan prezydent bardzo chętnie jedzie. Problem tylko w tym, że dożynki to jest podsumowanie ciężkiej pracy. Ale jak widać w Polsce tylko pracy po stronie rolników, bo prezydent dla rolników nie zrobił nic przez ostatnie pięć lat. I proszę Państwa, kiedy na to wszystko patrzę, kiedy to oceniam, a mam prawo, nie tylko jako kandydat na prezydenta, ale także jako obywatel mam prawo oceniać te pięć lat prezydentury. To faktycznie widzę, że prezydent Komorowski bardzo sobie wziął do serca słowa Donalda Tuska, który mówił o tym, że prezydent jest strażnikiem żyrandola. Czyli że prezydent nic nie może. Problem tylko polega na tym, że taka rola prezydenta nie wynika z polskiej konstytucji. Konstytucja nazywa prezydenta najwyższym przedstawicielem Rzeczypospolitej Polskiej. Konstytucja mówi, że prezydent stoi na straży bezpieczeństwa i suwerenności państwa. Konstytucja mówi, że prezydent czuwa nad przestrzeganiem konstytucji. Nazywa prezydenta najwyższym zwierzchnikiem sił zbrojnych. Mówi, że prezydent ma prawo inicjatywy ustawodawczej. Mówi, że powołuje sędziów.
A powołuje to według mnie znaczy, że decyduje o tym, czy ktoś może być sędzią, czy nie. Nawet jeżeli dostanie pełen peanów, pełną peanów ocenę danej osoby, to prezydent ma zdecydować, czy ten ktoś się nadaje do tego, żeby wydawać wyroki w imieniu Rzeczypospolitej, czy nie. Choćby dlatego, że jest najwyższym przedstawicielem Rzeczypospolitej. To prezydent powinien tutaj mieć decyzję, a nie tylko podpisywać nominacje. Na tym powinna polegać prezydentura. Na korzystaniu z konstytucyjnych kompetencji, na korzystaniu z konstytucyjnych uprawnień i na wykonywaniu konstytucyjnych obowiązków. I wtedy to nie jest prezydentura żyrandola. I takiej właśnie prezydentury, aktywnej, odważnej, ale rozważnej, ja chcę dla Polski i taką prezydenturę państwu, moim rodakom w tej kampanii wyborczej proponuję, bo ja chcę taką prezydenturę realizować i dlatego się ubiegam o urząd prezydenta Rzeczypospolitej, a nie o tytuł prezydenta, o urząd prezydenta ze wszystkimi jego kompetencjami. I jeszcze jedno. Prezydent ma bronić także interesów Rzeczypospolitej, obok spraw społecznych, którymi powinien się zajmować. Ma bronić interesów Rzeczypospolitej, powinien chronić polskie lasy. I nie będzie zgody z mojej strony na żadną prywatyzację lasów państwowych. Absolutnie. Nie będzie zgody na dalsze osłabianie przedsiębiorstwa Lasy Państwowe. I proszę Państwa, pierwszego maja dwa tysiące szesnastego roku ostatnie obostrzenia w sprzedaży polskiej ziemi znikają, zostają zdjęte. Będzie, do, będzie wolność sprzedawania polskiej ziemi. Potrzebna jest ustawa, która będzie chroniła interesy, interesy polskich rolników i interesy Rzeczypospolitej, strategiczne interesy. Bo zwłaszcza na zachodzie i północy Polski są wielkie obszary, na które już dzisiaj ostrzą sobie zęby i wykupują na podstawione osoby wielkie, bogate podmioty z zachodu Europy. Jeżeli nie będziemy tego pilnowali, jeżeli nie będzie ustawy chroniącej rolników, to polska ziemia będzie kupowana nie tylko do celów spekulacyjnych, ale także po to, żeby tworzyć wielkie latyfundia, bo my mamy bardzo dobrą ziemię, niezniszczoną pestycydami. I, i pytanie sobie trzeba zadać, jak z takimi gigantycznymi gospodarstwami rolnymi, które będą miały po kilkanaście czy po kilkadziesiąt tysięcy hektarów na przykład, będzie miało konkurować zwykłe polskie rodzinne gospodarstwo rolne? Jak? Oczywiście będzie bez szans w tej konkurencji. I dlatego musimy chronić poprzez ustawę interesy polskich rolników. I jeżeli Sejm do, do czasu wyborów prezydenckich nie będzie procedował ustawy w tej sprawie, to jeżeli zostanę wybrany na urząd prezydenta, to ja taką ustawę do Sejmu wniosę. Jeżeli większość dzisiejsza sejmowa nie będzie chciała jej procedować, bo to jest sprawa pilna, To wygłoszę orędzie w tej sprawie do państwa, do moich rodaków i wytłumaczę, na czym polega problem, tak żeby każdy w Polsce zrozumiał, gdzie jest prawdziwy nasz interes. I nie będę się bał godnie reprezentować Polski także na arenie międzynarodowej, bo dzisiaj taka zdecydowana polska polityka jest nam bardzo potrzebna. Polityka, która chroni polski interes. Gdzie był prezydent, kiedy pani Kopacz decydowała się na to, żeby się podpisać pod konkluzjami Rady Europejskiej kilka dni temu, gdzie, gdzie przy polityce zmierzającej do utworzenia Unii Energetycznej w Europie jest powiedziane, że filarem tej Unii Energetycznej będzie dekarbonizacja gospodarki, czyli odejście od węgla. To jest, szanowni państwo, sprzeczne z polską racją stanu. To jest sprzeczne z naszymi strategicznymi interesami. Nasza gospodarka jest oparta na węglu i tak powinno dalej pozostać. Powinniśmy ją unowocześniać, ale nie odchodzić od węgla. Ale nie likwidować nasz przemysł wydobywczy, pozbawiając ludzi pracy. Państwo doskonale wiecie, co to znaczy, bo tutaj także przemysł wydobywczy w Tarnobrzegu został zlikwidowany. I do czego to doprowadziło miasto? I dzisiaj takim miastom jak Tarnobrzeg, byłym miastom wojewódzkim, są potrzebne specjalne plany rozwojowe, specjalne strategie rozwoju i specjalne fundusze na ich wsparcie. I nad tym także powinien pracować prezydent Rzeczypospolitej, żeby takie strategie wypracowywać i namawiać rząd do ich realizowania, do ich wdrażania, oczywiście przy pomocy samorządów. To są te zadania, bo w moim przekonaniu prezydent powinien być mężem stanu, a mąż stanu wskazuje także kierunki rozwojowe kraju i przygotowuje strategię. I ja, proszę Państwa, chcę powiedzieć jeszcze jedno. Ja będę współdziałał z każdym, dosłownie z każdym, kto będzie chciał prowadzić politykę i realizować takie działania, które będą prowadziły do tworzenia nowych miejsc pracy w naszym kraju, które będą poprawiały możliwości działania przedsiębiorcom, które będą powodowały, że przedsiębiorcy nie będą mówili, że polskie państwo jest wobec nich represyjne i które będą prowadziły do tego, że na rynku gospodarczym wreszcie dojdzie do równowagi w Polsce. Bo jak ma konkurować rodzinny sklep z wielkim supermarketem? Tak jak Państwu powiedziałem, ja chcę prezydentury odważnej, ale rozważnej, ale przede wszystkim takiej, która będzie zajmowała się polskimi sprawami. Chcę takiej prezydentury, o jakiej piszą w komentarzach do konstytucji specjaliści, interpretując naszą ustawę zasadniczą, naszą konstytucję, że ona zawiera w sobie Obraz prezydenta aktywnie włączającego się w bieg spraw politycznych, społecznych i państwowych. I takiej właśnie prezydentury ja chcę. I proszę Państwa o wsparcie, bo wierzę w to, że my jesteśmy w stanie razem Polskę naprawiać. I wierzę w to, że prezydent może tutaj odegrać istotną rolę. I proszę, żebyście Państwo poszli do urn dziesiątego maja i oddali swój głos. I proszę, żebyście namawiali także do tego swoich sąsiadów i znajomych. Bo ja głęboko jestem przekonany, że jeżeli dojdzie do zmiany władzy w naszym kraju i, na, i, i prezydent się zmieni, i będzie inna prezydentura, i zmieni się Sejm Polski, i będzie nowy rząd, to przyszłość będzie miała na imię Polska, tak jak mówi moje hasło w tych wyborach. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie, panie doktorze, w imieniu nas wszystkich. Bardzo serdecznie chcieliśmy podziękować, że w tej ciężkiej, intensywnej, ale niezwykle merytorycznej z pana strony kampanii znalazł pan czas, żeby odwiedzić Tarnobrzeg. Bardzo serdecznie dziękujemy. Panie doktorze, chciałbym, żeby pan wiedział, że dwunastego maja dwa tysiące dziewiątego roku tutaj na tym placu gościł u nas prezydent Lech Kaczyński. Głęboko my tutaj wszyscy wierzymy. Wierzymy w pana zwycięstwo, bo sami w Tarnobrzegu do, do tego zwycięstwa się przyczynimy. I już dzisiaj, może nie w maju, ale w czerwcu, zapraszamy do Tarnobrzega prezydenta Andrzeja Dudę.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, kiedy, kiedy pada takie zaproszenie na spotkaniu, ja się uśmiecham i mówię tak. Teraz ta kampania to de facto pięć miesięcy, a ja się podjąłem objechania całego kraju. Jeżeli zostanę prezydentem Rzeczypospolitej, ja wierzę w to głęboko, że dzięki Państwa wsparciu nim zostanę, to będę miał pięć lat, spokojnie, przyjadę do Tarnobrzegu.
Ogromnie dziękujemy, panie prezydencie, panie doktorze, ale też i prezydencie. Jeszcze dwa zdania chciałbym prosić pana prezydenta Józefa Motykę i chcielibyśmy jeszcze również wręczyć dwa upominki dla pana doktora. Bardzo proszę, panie prezydencie.
Tak Trzeba odprowadzić. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję za pobyt w naszym mieście, za słowa prawdy, które tu padły. Bardzo wierzymy w to, że mieszkańcy Tarnobrzega, jak również mieszkańcy Polski, potrzebują zmian. Te zmiany są konieczne. Zmiany gospodarcze, zmiany w mentalności, zmiany w funkcjonowaniu państwa, ale również w funkcjonowaniu każdego takiego miasta podobnego do Tarnobrzega. Wierzę w to, że Pan jest gwarantem tym, tych zmian i że Pan tych, te zmiany poprowadzi. Sądzę, że to się stanie niebawem. Dziękuję za przybycie do nas.
Może jeszcze my, jako radni miasta Tarnobrzega, na pamiątkę dzisiejszego spotkania, panie doktorze i przyszły panie prezydencie, pragniemy wręczyć taką publikację Niech święci prowadzą do zwycięstwa. Tego serdecznie życzymy.
Szanowni Państwo, w imieniu Klubu Gazety Polskiej w Tarnobrzegu serdecznie dziękuję panu doktorowi Andrzejowi Dudzie w naszym mieście. Dziękuję również za list, jaki pan skierował do klubów Gazety Polskiej w kraju i za granicą. Życzę zwycięstwa w tych wyborach prezydenckich, bowiem jest to warunek sine qua non, aby można było radykalnie zmienić system funkcjonowania państwa polskiego. Na pamiątkę tego spotkania proszę przyjąć medal poświęcony prezydentowi, pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, którego politykę będzie pan niewątpliwie kontynuował.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Myślę, że tak jak pan doktor powiedział, chciał jeszcze porozmawiać z mieszkańcami Tarnobrzega, więc to jest ten moment właśnie. Nie, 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 nie zadajemy pytań. Nie.